I to nasze życie, z dala od tłumu, znajduje języki na drzewach, książki w strumieniach, głosi kazania w kamieniach i wszędzie dobro. William Shakespeare.
No mamy tutaj bardzo piękny region w ogóle związany i z jeziorami, bo jest wiele jezior w naszym regionie, wiele lasów. Jest to pogranicze dwóch województw, jest to województwo lubuskie i pogranicze Wielkopolski. Nazywam się Marian Kwaśny, jestem mieszkańcem Zbąszynia i prowadzę kuźnię w Nądni. Jest to taki troszeczkę smaczek i zabytek naszego regionu, ponieważ w tej wiosce właśnie w Nądni zaczęła się pierwsza biesiada koźlarska, która miała na celu odtworzenie starego instrumentu, który jest kultywowany w naszym regionie. Nasz region przez to nazywa się regionem Kozła. Teraz będzie ogień.
Bardzo lubię to miejsce, gdzie mieszkam. Jest tu cisza, która jest mi potrzebna, żeby pisać. Jest tu przyroda, którą lubiłam zawsze. I ten las, i drzewa, zwierzęta, to jest to, co jest mi potrzebne do życia.
Czym by można tutaj przyciągnąć ludzi z zewnątrz, na przykład jakiegoś górala czy Mazura?
Tu są Mazury, nie musimy tam jechać. Góral może przyjechać, bo tu są jakby góry, <laughs> więc będzie dobrze się czuł. Kiedy ktoś mówi, dlaczego nie wyjeżdżacie na wczasy? Odpowiadamy, my mieszkamy na wczasach. Mieszkać tutaj to tak trochę jak mieszkać na wakacjach.
No, zagadują nas górale, że u nich jest tak pięknie, ale u was jeszcze ładniej, bo u was są takie ładne jeziora, nie trzeba daleko chodzić, czy tam łatwiejszy dostęp jest, dużo pięknych krajobrazów, kajaki, łodzie, bogaty tutaj właśnie sprzęt.
Jest to Pojezierze, właściwie można powiedzieć ciąg jezior, rzeka Obra, która jest drożna, można uczestniczyć w wielu spływach kajakowych, turystyka rowerowa przede wszystkim. Można tu wiele zobaczyć ciekawych ludzi, poznać ciekawych ludzi, zobaczyć wiele ciekawych miejsc.
Tu jest cisza, spokój, życzliwi ludzie i piękno.
Przy okazji właśnie, kto nas tutaj odwiedza w regionie czy w Zbąszyniu, podziwia nasze walory, nasze jeziora, lasy.
Klony tutejsze mówią, że tu jest bardzo czyste powietrze i że tu się bardzo dobrze żyje.
Region jest uczęszczany też przez wielu miłośników przyrody, grzybiarze przyjeżdżają. No jest tu co podziwiać, jest co zwiedzać.
Dla mnie region Kozła to jest dziwne miejsce. To są takie idyliczne, romantyczne widoki, które na przykład mi czasem pomagają w pisaniu, ale częściej przeszkadzają, dlatego że przestaję pisać i patrzę.
Region Kozła jest znany szeroko i w kraju, i za granicą. To dzięki naszym poprzednikom, których pracę my, czy dzieło w zasadzie, kontynuujemy. Nazywam się Jan Prządka, kontynuuję stare tradycje przekazu nauki gry po starych mistrzach, tu właśnie do tej pory, do dzisiaj. Jeżeli się ktoś zetknie z tematem naszej muzyki, jeżeli ktoś, czy ja nauczając zarażę młodzież tą grą na naszych instrumentach, te piękne melodie, to w jakiś sposób zaszczepiam, tak jak ogrodnik uszlachetnia swoje drzewa, no i to zostaje na później.
Region Kozła to ludzie z pasją, to bogata historia, natura na wyciągnięcie ręki. To idealne miejsce na rowerowe i piesze wyprawy, gry terenowe, wodne przygody i leśne opowieści. Odkryj, poznaj, korzystaj, daj się wciągnąć. Region Kozła. Lokalna Grupa Działania Regionu Kozła. Realizacja Notofilm Studio.